Siemanko, tutaj Ciborg! Po raz kolejny witam was bardzo serdecznie w Counter Strike Global Offensive. Gramy w nowy tryb, wyścig zbrojeń, coś takiego jak Gunmaster. Właśnie terroryści chyba wygrali, jak dobrze, albo counterterroryści, nie pamiętam. Dobra, no o co tu chodzi? Mamy mapkę i biegamy, zabijamy się nawzajem, tak jak zwykle, ale za każdego zabitego przeciwnika mamy zmianę broni. Kto pierwszy dojdzie do ostatniej broni, czyli noża, i zabije przeciwnika z przeciwnej drużyny, wygrywa jego drużynę. Zabrzmiało to trochę nieludzko, ale wiadomo, o co chodzi. Jest 26 poziomów, odblokowałem pierwszą broń z 26 i gramy dalej. Tam jest. O, widzicie, za każdy, oczywiście jak giniemy, tak, to nie tracimy tej odblokowanej broni. To jest oczywiście rozgrzewka. To już mówiłem o tym, więc nie będę powtarzał. Tryb jest bardzo fajnym urozmaiceniem w Counter-Strike'u. Bardzo mi się to podoba. Bo gra jest tak, że cały czas się spawnujesz, tak? Nie czekasz do końca danej tury, tylko od razu rach, ciach i pyk. Jest, zabity, kolejny. I uciekł. Kurde! Przeżyję? Przeżyłem. Bo muszę wygrać. Nie mogę, no nie. Shit, no to było tak głupie. No dobra, no jakoś trzeba grać, no nie ma. Jest, zabity. Mamy już drugi poziom. Widać, które będzie później. Ja muszę się poćwiczyć z celowaniem w tej grze, ale spoko. Idźmy teraz w prawo. Gra jest bardzo dynamiczna. O! Trzeba uważać na friendly fire, bo to jest trochę wkurzające, można się nieźle pomylić. Kto jest z tobą, a kto przeciwko tobie. Można dostać niezłe baty. I można narobić sobie też bigosu ładnego, tak? A, no trochę tutaj chciałem poszpanować na spawnie im, ale dobra. No to jest minus jedynie tej rozgrywki jest to, że jeden z przeciwników może dostać się na spawna.
I siepać co chwilę, jak się pokazujesz, tak? Chociaż jest zrobione coś takiego, że gdy się pojawiasz na mapie, spawnujesz, to jesteś przezroczysty przez pewien czas, tak? Żeby ogarnąć przeciwnika. Ale to nie do końca działa, tak? Zaraz wam pokażę, jak się ktoś tu pojawi. Widzicie? No teraz widzicie, to wyszło ładnie, tak? Ja się zobaczył mnie. O, ósmy poziom, może uda mi się. Raz jak grałem, nie nagrałem oczywiście, bo po co? Wow! Ktoś za mną? Nie, to mój. Jest na górze. No. Dostał, ale nie ode mnie. Jest, trochę oszukiwałem. Dwóch zabitych. No to jest właśnie ten minus, tak? Widzicie? Dobra, gościu ma 14 zabójstw, ma 14 level. Trzeba się trochę pośpieszyć i... Ale peszek, leszek, ale dobra. On tam jest. Dobra, gościu go zabił, szkoda, że mi go nie dał, ale dobra. AK-47 dla mnie to jest od początku Counter Strike'a moja ulubiona broń. Zawsze chętnie... O, to jest tak. Kurde, nie trafiłem gościa. Dostał! O, mamy. Dostał! Ajajajaj, który level? Ten, chyba przegramy, no ale dobra, będziemy... Gramy dla zabawy, tak? Play for fun. No, bez spiny. No mogli ten cel, to przybliżenie lepiej zrobić, ale to jest Counter Strike. O! O, oj, oj. Nie, streamer. Nie, nie, nie streamer, jakiś gościu. Dobra, na razie jest spoko. Pewnie przegramy już, ma nóż. Ale ja tak się... O, to był on! Dobra, trzeba uważać. Teraz na gościa z nożem, nie? Bo mamy dwa tryby zabijania. Lewy przyciskiem myszy i prawy, tak? Lewy to jest normalnie ciachnięcie, a prawy to jest taki zabicie za pierwszym takim zamachem, tak? Że od razu w plery i po tobie. Dobra, jest dobrze. Jest okej. Może jeszcze uda mi się nadrobić stracone punkty. Nie będę na razie wychodził, żeby nie tracić czasu. Dobrze, jest. Kolejny. Kurde, pistolet. Czy ktoś ode mnie z drużyny ma jeszcze... Kurde, jeszcze 5 leveli.
NYPD! Jesteś? Tam jest. Jest, udało się. Uff, a mi serce bije. Bo chciałem to wygrać, fajnie by było. Ale... Nie, szkoda, że nie na mnie, kurde. A idę z boku, bo oni idą od tyłu. Jest. Jest. Jeszcze troszkę, jeszcze troszeczkę. Tu jest fajny camp spot. Ale dobra, my się cofamy. A, panowie, mamy szansę to wygrać. Którym? Dobra, zabił go. Najważniejsze, żeby nie dać się z noża zabić. Nie, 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 nie. Jest. Udało mi się go zabić. Jest. Nie żebym... Kurde, felek. To pierwszy. To było. Jest! Jeszcze troszeczkę. I nóż będzie. A to jest fajna sprawa z tym nożem. Naprawdę rozwiązanie jest bardzo genialne, bo... Nie, ale wpadłem! O ja... Ale dogoniłem gościa. Spoko. Gra bardzo fajnie mi się wyszła. Dobra. A następny mecz się zacznie. Jesteście gotowi? Ja jestem. O, to jest bardzo fajna mapka. Mapki są małe, szybkie. Gra jest, jak już mówiłem, bardzo dynamiczna. Nie da się na niej nudzić. A jeszcze to szybkie spawnowanie. Idziemy do terrorystów, moi ulubieńcy. Dobra. Rozgrzewka. Na razie gramy z botami, bo to takie zawsze. Początek z botami, a później zaczynamy grę z prawdziwymi graczami, tak? A, rozgrzewka nie idzie. Ardan, mój zabójca. Uwiecznij tą chwilę. Dobra. Muszę się przyzwyczaić do... Chodź, chodź, chodź. Jest! Chociaż w rozgrzewce jednego zabiłem. Może drugi? A, nie zdążyłem. No. Myślę, że to jest miła odmiana, bo nie wiem, jak tam nie za bardzo nie śledziłem Counter Strike'a Global Offensive na YouTubie, ale mi się wydaje, że to będzie miła odmiana niż od tych wszystkich Battlefieldów i Modern Warfare'ów, gdzie w końcu cały czas się pokazują. Nie mówię, że nie lubię tej gry czy coś w tym stylu, tak? Chciałem po prostu zrobić jakąś milszą odmianę.
A że gra jest naprawdę fascynująca i ciekawa i dynamiczna. Naprawdę gra się fajnie. Choć powiem szczerze, że grałem w poprzednią grę na rozgrzewkę, to już gościu używał cheatów, co było bardzo niefajne. Gdzie jesteś? On wypadł stąd, czy jest na samej górze? Halo? A. Dobra, tym razem nie będę number one, ale co tam? Dobra. Oj! Oj! No chodź, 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 chodź malutki. No, pięknie. Come to papa! Left. Nie, siedź, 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 siedź. W ogóle... Nie! <laughs> Axel. Fajna sprawa jest z tym. W ogóle... Ile widzów mam już? Miałem ostatnio 30, już mam 44. Dziękuję wam bardzo, że subujecie mój kanał. To jest bardzo miłe z waszej strony. Nie, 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 nie. Tak jak mówiłem, że kolejny sub zwiększa moją zajawkę do robienia filmów i chęci, tak? To jest bardzo miłe z waszej strony. Oczywiście jestem otwarty na propozycje gry z wami. Już ktoś pisał o Modern Warfare'a, przepraszam, ale na razie... No... Znudził mi się Modern Warfare i nie mam ochoty w niego grać, więc... Spoko, wrócimy jeszcze do Modern Warfare'a trójki i chętnie z wami pogram. Au! Jak na razie proponuję PlanetSide 2, Counter Strike'a. No, to na razie wsio, jeśli chodzi o... Co mógłbym z wami zagrać? A to mój. Yeah! Come on, baby! On wszedł do góry czy uciekł? A nie, już go miałem, Axel! Pipko wredna. Chodźmy moją ścieżką życia. A, <laughs> ja pierdzielę. Ale peszek leszek. Dobra, on pewnie jeszcze tam jest, bo spawn jest strasznie.
Ale gówno, no kurde, Axel, no. Że się zdenerwuję. Dobra, nie ma co kłócenia. No spierdziel. No! Do trzech razy sztuka, nie? Się mówi. Chodźmy tędy. Teraz mnie ktoś od tyłu rozwali, znając życie. Chodź, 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 chodź. Bo ktoś mnie widział, na pewno tędy przyjdzie zaraz. Albo ja przyjdę po kogoś. Halo? Ścisiu? Jak zwykle nikogo nie ma. God damn it. Halo? To, że wszyscy zmieniają pozycję. No ale ja oczywiście nikogo nie widzę. Ja, standardzik, standardzik. Dobra, znowu. A, bo widzę, spawn się zmienił. Oni się z innej strony teraz spawnują. A to jest fajne, fajne. Wow. Jest, dostał. Kurde, już miałem. Kto teraz jest? PV. 23 level. Dobra, doładujmy sobie. Fajna, fajna spluwka. Tędy. Dobra, widzę gościa. Jest na górze. Chodźmy do niego. Hello! Kurde, myślałem, że to nie mój. Że to mój znaczy się. Się, znaczy się, się i się. A nie chciałem zajść twojego kolegi, no bo to jest wkurzające, wiecie, o co kaman, nie? Yeah! Nice shot, thank you! Thank you very much! Fuck yeah, zemścił się. Dokonuję odwetu. Everybody said, jep, jep, jep. Kurde, zwiał mi, ale nie będę szedł środkiem mapy. It's too dangerous. Hey, he was mine. Aj, ja nie miałem szans. Twój dominator. No kupku, bo... Sorry. A, przeładujmy sobie broń.
Yeah! Kurde no! Arda, no to wciąż twój dominator, serio? Czupek. Ends all! Gdzie on jest? Dobra, zginął. Dobrze jest. No kurde, człowieku, nie wchodzi w drogę, no! Ludzie są normalnie... O, ale fajna broń. Powaleni, mnie to tak denerwuje. Oni tu mają spawna chyba w ogóle, nie? Dokładnie gdzieś tutaj. Ale przejdźmy się. Jakoś trafimy może. The terrorist win. Ech, przegraliśmy. Dobra. To na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam na następny raz. Trzymajcie się bardzo. Pa, pa!